Witam serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Frontiers. Przed nami mamy kolejny typ bossa, a mianowicie Kunoichi, która jest kolejną odmianą bossa typu ninja. Jak każdy, kto oglądał Naruto wie, Kunoichi to jest jak ninja, ale kobieta. A jak to kobieta, jak przywali zaskoczenia z plaskacza, to <laughs> od razu. No cóż, uroki ekstremalnego poziomu trudności, zachciało mi się za bardzo napadać. Kunoichi atakuje szybciej, atakuje agresywniej, więc wolę teraz być troszkę bardziej ostrożny po tym jak zginąłem. No cóż, teraz na ekstremalnym poziomie trudności, jeśli raz oberwę, to zginę od razu, tak jak wcześniej widzieliście, niezależnie od tego, ile mam pierścieni. Ale przynajmniej daje to pewien poziom trudności, dlatego że, no cóż, blok w tej grze jest po prostu przegięty i można blokować wszystko łącznie z grawitacją. Cechą charakterystyczną Kunoichi jest to, że pojawia się i znika, a następnie znowu się pojawia, żeby zaatakować nas z zaskoczenia, więc jeśli widzimy, że znika, to po prostu trzymamy blok, a potem znowu trzymamy blok, aż w końcu przestanie nas atakować, uspokoi się, stanie sobie w miejscu i wtedy możemy z powrotem w nią naparzać. Jak mnie w tej grze irytuje to spowolnienie po blokowaniu. To zupełnie nie jest do niczego potrzebne, a jedynie tutaj wydłuża to czekanie. Dlatego, że jeśli bym nie zablokował, tylko na przykład bym zrobił unik, no to byłoby troszkę bardziej niebezpiecznie, ale z drugiej strony nie musiałbym czekać, aż znowu zaatakuje, bo akurat wtedy nie mogłem jej zaatakować. Musiałem poczekać, aż kilka razy się pojawi i zniknie. Moim zdaniem jest to jeden z lepszych minibossów w tej grze. Wymaga opanowania systemu walki, wymaga zwracania uwagi na to, co robi. No i też nie jest takim klasycznym sonikowym bossem, który jest zupełnie odizolowany od systemu walki, po prostu to kwestia na przykład dobiegnięcia do niego, czy usunięcia jakichś przeszkód, czy coś. No i mamy kolejną zębatkę, która się przyda do wejścia do poziomu cyberprzestrzeni. I akurat w tym momencie, idealnie po pokonaniu bossa, zaczął się deszcz spadających gwiazd. W związku z czym bossy się zrespawniły, wliczając właśnie pokonaną Kunoichi. Akurat to dobrze, że akurat teraz wyskoczyły te gwiazdki, dlatego że troszkę więcej fioletowych monet mi się przyda, dlatego że wszystko jest strasznie drogie u Biga na ekstremalnym poziomie trudności. A wszystkie pamiętniki Eggmana chcę zdobyć. Ale niestety wystarczy zebrać tylko troszkę gwiazdek, a potem już więcej nie ma sensu, nie ma tutaj żadnego wyzwania, jeśli chodzi o to, ile jesteśmy w stanie ich zebrać. Dlatego, że i tak te wszystkie gwiazdki się zmarnują, kiedy wzejdzie słońce i ten jednoręki bandyta przestanie pracować. Normalnie, kiedy wychodzę to grę na trudnym poziomie trudności, to zazwyczaj tutaj fioletowe monety mają większe znaczenie, dlatego że <laughs> połowę tej wyspy spędzam u Biga. Serio, ta wyspa to jest po prostu jedno wielkie zbieranie pamiątek. Jako że Kunoichi to się odrodziła i akurat jest obok, to pokonam ją jeszcze raz, bo czemu nie? Zawsze mimo wszystko to jest dodatkowa zębatka. Nie chcę, żeby była sytuacja, gdzie tych zębatek mi zabraknie. Lepiej mieć za dużo niż za mało.
Zwłaszcza, że to jest jeden z tych bossów, które lubię, a nie jeden z tych, których zazwyczaj unikam, takich jak na przykład Shark, który niestety jest jednym wielkim festiwalem Q T i w związku z czym nie chcę raczej zbyt często do niego wracać, a taką Kunoichi z przyjemnością sobie pokonam. Przyjemnie się bije kobiety ninja w przeciwieństwie do rekinów. Ale to nawet fajne, że w tej grze możemy sobie przebierać, które bossy chcemy pokonywać, których nie chcemy, które bardziej lubimy. Za pierwszym razem jak gramy, no to wiadomo, zawsze jest pewien element nowości, nie wiemy czego się spodziewać i bossy są tutaj naprawdę bardzo różne. A jak już gramy ponownie, no to możemy sobie przebierać między ulubionymi bossami i z nimi walczyć. To jest dość spory plus tej gry. O, cześć Sage.
I had secured Doctor Eggman in cyberspace to protect him from the impending destruction. I had hoped to keep out external variables as well. You were not meant to come here.
Yeah, I figured that out. I understand now why you locked my friends in the cyber cages and fought me. I wasn't exactly going to leave the Titans alone either. It's too late for an I'm sorry from either of us. Better to focus on making things right.
Uważajcie, czego sobie życzycie. W końcu doktor Eggman zażyczył sobie od Sage, żeby był bezpieczny, żeby go chroniła. No i co zrobiła? Dokładnie to. I z biegiem czasu, z biegiem lat jest to coś, na co trzeba będzie szczególnie uważać, biorąc pod uwagę współczesny rozwój sztucznej inteligencji i to, że ona po prostu będzie robiła to, co jej każemy. Chyba że akurat się zablokuje i zupełnie odmówi posłuszeństwa. I nie mam tutaj na myśli w sensie jakiś terminatorowy bunt maszyn, tylko mam tutaj bardziej na myśli coś w rodzaju ChatGPT, że e, na przykład miałem taką sytuację, gdzie chciałem zmusić ChatGPT, żeby wymyśliło jakąś motywację dla czarnego charakteru, albo co ten czarny charakter miał robić, to miał być jakiś haker, chciałem taką historyjkę o hakerze. No i niestety, jako że ChatGPT nie popiera niczego złego, żadnego hakowania, łamania przepisów, to odmówiło opowiedzenia historii o hakerze. Tak źle, tak niedobrze. Albo sztuczna inteligencja się słucha, <laughs> albo się nie słucha, więc kiedy się będzie słuchać, no to w takiej sytuacji, no to będziecie na przyszłość wiedzieć, żeby podchodzić do tego jak do wrednego dżina, który zrobi dokładnie to, o co prosicie. Dokładnie. Niekoniecznie to, co chcecie, ale to, o co prosicie. Więc trzeba uważnie formułować swoje życzenia i uważać, że kiedy się prosi o ochronę, to żeby przypadkiem sztuczna inteligencja was nie zamknęła w cyberprzestrzeni, żeby was chronić. Albo, no nie wiem, jakoś mniej science fiction, no nie wiem, w jakimś bunkrze w piwnicy może was zamknąć, ale będziecie tam bezpieczni. Ten poziom w cyberprzestrzeni jest czymś, co było całkiem sporą rzadkością w poprzednich wyspach, natomiast dosyć często się pojawia właśnie na Oronus Island, a mianowicie zupełnie oryginalny poziom, który nie jest przeklejką z poprzednich gier.
Zaraz po wydaniu tej gry, jeszcze przed wszelakimi aktualizacjami, na samym początku tego poziomu był taki bardzo fajny, śmieszny i sympatyczny błąd, że jeśli na samym początku, podczas tej scenki jak Sonic biegnie, boostowaliśmy w dowolną stronę, to Sonic się tam przekręca, pomimo że biegł nadal tak jak miał, jeśli chodzi o kierunek, więc można było sprawić, że biegł jak Michael Jackson, że biegnie do przodu, a tak naprawdę porusza się do tyłu, <laughs> albo porusza się bokiem. To akurat moim zdaniem był dosyć śmieszny błąd i troszkę szkoda, że go załatali, bo no, śmieszny był. Nic nie szkodził, a śmieszny był. Tutaj, jeśli chodzi o czerwony pierścień, to ważne, żeby się nie zapomnieć i nie polecieć tam do góry, dlatego że tutaj ten czerwony pierścień jest na dolnej ścieżce, więc tutaj musiałem zeskoczyć na dół. Takim małym, rozczarowującym elementem na tym poziomie jest interakcja z samochodami. Jeśli wbiegniemy w jakiś samochód, to niestety on się po prostu zdezintegruje. Minęły czasy Sonic Adventure dwa czy Sonic Generations, w ogóle City Escape, gdzie jeśli wbiegliśmy w samochód, to ten samochód leciał dalej, uderzał w kolejne samochody, które leciały dalej, uderzał jeszcze kolejne, tworząc taką reakcję łańcuchową, rozwalając wszystko w okolicy, a tutaj niestety wbiegamy w samochód i się dezintegruje i zupełnie nie przeszkadza w bieganiu, stanowiąc jedynie taką po prostu dekorację. Ten poziom jest kolejną rzeczą, przez którą jestem rozczarowany tym, że zrobili kopiuj wklej, jeśli chodzi o level design w większości poziomów cyberprzestrzeni. Dlatego, że level design jest tutaj moim zdaniem naprawdę bardzo dobry. Jest tutaj zdrowy miks platformowania, unikania przeszkód, w ogóle przyjemny poziom, niewiele automatyzacji jest. Jest troszkę automatyzacji z tą sekcją, gdzie biegniemy po drodze, ale to jest tylko troszkę. Do tego jeszcze pod względem długości, no niestety to troszkę było rozczarowujące. No ale no cóż, akty w tej grze zbyt długie nie są, niestety. Niczego się nie nauczyli po Sonic Forces pod tym względem. Z drugiej strony, jeśli robią poziomy, które są połową oryginalnego poziomu, no to nic dziwnego, że efekty są jakie są. No nie wierzę, skrzynka miała coś użytecznego. Kluczyk do odblokowania szmaragdów chaosu, chociaż to moim zdaniem aż tak za bardzo użyteczne nie jest. Pamiątki, pamiątki! Dla mnie tylko są przydatne zębatki i pamiątki, bo te klucze to no... Po co mi, skoro i tak z poziomów cyberprzestrzeni będę miał wystarczającą liczbę kluczy, a do poziomów cyberprzestrzeni wchodzę wręcz dla przyjemności. Natomiast pamiątki, no to pamiątek potrzebuję naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo, a zębatki, no to tyle, żebym miał tak ze dwie przez cały czas. Tak, żebym się potem nie stresował, że jak znajdę jakiś poziom w cyberprzestrzeni, to żebym musiał zostawić ten poziom i ruszyć gdzie indziej w poszukiwaniu bossa. A mówiąc o poszukiwaniach bossa, radar nam pokazuje X na tą statuę, ale jednakże nie widać tutaj żadnego bossa, nic nas nie zaatakowało, poza tym wrednym panelem, który mnie wyrzucił tam, gdzie nie chciałem. Dobra, cofam się, wracam i idę tam, gdzie miał być boss, ale to tylko statua, więc jak jej użyję, to materializuje się boss, który jest niematerialny. Ghost. Jest to serio bardzo unikatowy boss, który jest właściwie troszkę mało bossowaty, a bardziej po prostu takim wyzwaniem platformowym.
Ghost podpina się do statu, które należy okrążyć cyberokręgiem. Nie trzeba go potem atakować, nie jest tak, że jest ogłuszony czy coś. I przez cały ten czas Ghost wysysa nam pierścienie. Czasami wysysa wolno, albo wysysa szybko, w zależności od tego, czy akurat znajdujemy się obok czarnej dziury, czy nie. Do tego jeszcze Ghost cały czas atakuje nas jakimiś pociskami, co jest szczególnie problematyczne, jeśli jesteśmy na jakiejś szynie, czy podczas jakiejś sekcji platformowej. Należy uważać, no bo w końcu, jeśli oberwiemy, stracimy pierścienie, a potem ta wysysarka pierścieni wysse nam jeszcze dalej, no to jest to nas w stanie zabić, więc jeśli oberwiemy, mamy niski poziom obrony, a gram na ekstremalnym poziomie trudności, więc mój poziom obrony wynosi pierwszy, no to w takiej sytuacji możemy od razu zginąć. Więc nawet na niższych poziomach trudności może być to jeden z bardziej wymagających bossów, dlatego że jeden strzał potrafi zabić. Nie zawsze. A tak poza tym jest to po prostu wyzwanie platformowe. Musimy biec po platformach, tak jak nas kamera kieruje i pędzić, pędzić i tutaj nie oberwać. Robić uniki, dlatego że go zrzuca bomby. Nie chcemy oberwać bombą, dlatego wtedy stracimy pierścienie. Jak stracimy pierścienie, to zginiemy. I kolejne kółko i Ghost został zaatakowany i pokonany. I tutaj wychodzi taki jeden mój problem z bossami, że nie widać, gdzie te zębatki spadają. Gdzie ta zębatka? Gdzie jesteś, zębatko? Gdzie wylądowałaś, mała, okrągła zębata bestio? No, tutaj spadła zębatka. I jeszcze cofnijmy się troszkę na tą wcześniejszą część wyspy, dlatego że tam jest kolejny znak zapytania, a jak szybciej tam okrążymy wszystko, to nie będziemy już musieli się wracać. Zwłaszcza, że już i tak mamy już chyba praktycznie wszystko.
That thing is huge. It looks important.
Wygląda na ważne, a jedyne co robi, to chroni szmaragd chaosu przed nami i blokuje nam dostęp do niego, dlatego że wymaga stu osiemdziesięciu pamiątek. Zupełnie nie rozumiem, jaki sens w tej grze ma w ogóle pasek boostu. Nie jest tutaj właściwie żadną trudnością, żeby sobie po prostu narysować znak nieskończoności, ale trzeba po prostu o tym pamiętać, czasami się zapomni. A normalnie ten pasek boostu też jest na tyle długi, że zwykle nie trzeba tego robić, ale jak już się skończy, to się to robi szczególnie frustrujące. Na początku miałem z tym znakiem zapytania dość spory problem, dlatego że gdzie ta kulka spadnie? Musimy złapać tą kulkę, zanim wyląduje na ziemi. I sekretem jest po prostu stać w miejscu, nie ruszać się i patrzeć, skąd idą fale. Bo za pierwszym razem jak grałem, to się rozglądałem, szukałem tej piłki, no nie wiedziałem jak, gdzie, tutaj, co, jak, w którą stronę patrzeć. Sekret to po prostu patrzeć na falę, wejść w środek i podskoczyć. Środek jest wyraźnie zaznaczony, więc wiadomo, gdzie należy to zrobić. Do zobaczenia w następnej części.